Na bulwarach wiślanych w Płocku odsłonięto wyjątkową rzeźbę upamiętniającą jednego z najbardziej rozpoznawalnych polskich podróżników, Tony'ego Halika. Miejsce, w którym stanął pomnik, nie jest przypadkowe. To właśnie z płockich bulwarów wiślanych wyruszył w swoją pierwszą podróż z flisakami.
Ja z nim byłam tylko 27 lat, ale nigdy żeśmy się nie kłócili, zawsześmy się wspierali i mieliśmy takie same łatwe do uzgodnienia projekty. Oboje nas ciągnęło w świat, oboje chcieliśmy go pokazać innym. No i cieszę się, że tutaj zostanie na zawsze w Płocku.
Podróżnik uczył się w dwóch płockich szkołach, słynnej Małachowiance i Jagiellonce. Kilka miesięcy wcześniej nazwę imienia Tony'ego Halika zyskało płockie Molo.